Doktor Horowitz napisał kwestionariusz prawdopodobieństwa boreliozy. Um, trzeba odpowiedzieć na pytania albo brak, albo rzadko, albo średnio, albo często. A oto pytania. Niewyjaśnione gorączki, poty, dreszcze lub uderzenia gorąca. Czy występują? Niewyjaśnione chudnięcie lub przybieranie na wadze. Zmęczenie, osłabienie. Niewyjaśnione wypadanie włosów. Powiększone węzły chłonne. Ból gardła. Bóle jąder lub miednicy. Niewyjaśnione zaburzenia miesiączkowania. Niewyjaśniony mlekotok lub ból piersi. Wrażliwy pęcherz i zaburzenia funkcji pęcherza. Dysfunkcja seksualna, spadek libido. Rozstrój żołądka. Zaburzenia wypróżnień, zaparcia lub biegunki. Ból klatki piersiowej lub żeber. Duszność lub kaszel. Palpitacje serca, nierówny rytm serca. W wywiadzie szmery w sercu lub wypadanie płatka zastawki. Obrzęk lub ból stawów. Sztywność karku lub pleców. Bóle lub kurcze mięśni. Tiki twarzy i drgania mięśni. Bóle głowy. Trzeszczenie karku lub sztywność karku. Mrowienia, drętwienie, palenie, uczucie kłucia na skórze. Paraliż nerwu twarzowego, tak zwany objaw Bella. Oczy. Podwójne lub nieostre widzenie. Uszy. Brzęczenie, dzwonienie lub ból ucha. Nasilona choroba lokomocyjna. Zawroty głowy. Zamroczenie, zaburzenia równowagi i problem z chodzeniem. Drżenie. Zamieszanie, problem z myśleniem. Problem z koncentracją i czytaniem. Zapominanie. Słaba pamięć krótka. Dezorientacja. Gubienie się, chodzenie do niewłaściwych miejsc. Trudności z mową i pisaniem. Huśtawki nastroju, drażliwość, depresja. Zaburzenia snu, długi sen, problem z zasypianiem lub wczesne budzenie się. Nasilone objawy zatrucia po alkoholu.
Najczęstsze objawy boreliozy. Jeśli przy poniższych objawach z części pierwszej postawiłeś trzy, dodaj dodatkowo po pięć punktów. Jeśli odczuwasz często zmęczenie, zapominanie, słaba pamięć krótka, ból lub obrzęk stawów, mrowienie, drętwienie, palenie, uczucie kłucia, zaburzenia snu, długi sen, problem z zasypianiem, wczesne budzenie się. I czy zdarzyło się również to Tobie? Zakreśl punkty przy stwierdzeniu, które opisuje Ciebie. Miałeś ukąszenie kleszcza bez towarzyszącej wysypki i objawów grypopochodnych. Miałeś ukąszenie kleszcza, był rumień migrujący lub wysypka, a po nich objawy grypopodobne. Mieszkasz w określonym rejonie jako endemiczny dla boreliozy. U członka Twojej rodziny zdiagnozowano boreliozę lub inną chorobę odkleszczową. Doświadczasz wędrujących bóli mięśni. Doświadczasz wędrujących bóli stawów. Doświadczasz mrowienia, palenia, drętwienia, które wędruje, znika i pojawia się. Zdiagnozowano u Ciebie wcześniej zespół przewlekłego zmęczenia lub fibromialgę. Zdiagnozowano u Ciebie wcześniej chorobę autoimmunologiczną, taką jak toczeń, stwardnienie rozsiane, reumatoidalne zapalenie stawów. Badania w kierunku boreliozy wyszły u Ciebie dodatnio. Wynik całościowej oceny zdrowia, myśląc o swoim zdrowiu fizycznym, oceń, przez ile dni z ostatnich trzydziestu dni Twój stan zdrowia był zły. I na podstawie poniższej liczby dni podporządkuj sobie określoną ilość punktów. Następnie podsumuj wyniki. Wpisz poniżej punkty z każdej części, dodaj i zapisz wynik końcowy. Jeśli Twój wynik wynosi czterdzieści sześć lub więcej, masz wysokie prawdopodobieństwo choroby odkleszczowej. Powinnyś zgłosić się do lekarza I L A D S w celu dalszej oceny sytuacji. Jeśli Twój wynik wynosi pomiędzy dwadzieścia jeden a czterdzieści sześć, być może masz chorobę odkleszczową. Powinnyś zgłosić się do lekarza I L A D S, aby ocenił sytuację. Jeśli Twój wynik wynosi poniżej dwadzieścia jeden, nie wydaje się, abyś miał chorobę odkleszczową.